4 minuty. Po godzinie 17 jest sobota i dokładnie dzień przed Oscarami, więc my w Akademickim Radiu Luz w audycji Coś Obejrzanego będziemy jeszcze trochę sobie o tych Oscarach mówić, bo dlaczego by nie? Robimy to od niemalże trzech miesięcy, ale te emocje i ta skala tego wydarzenia jest już coraz bliżej nas, ale skupimy się dzisiaj bardziej na jednym konkretnym filmie, ponieważ polski dystrybutor uraczył nas wczoraj premierą jednego z filmów właśnie Oscarowych, choć Chociaż nie do końca wiele kontrowersji było właśnie dlatego, że ten film nie miał zbyt wiele nominacji, bo tylko trzy. A mówimy oczywiście o filmie Barry'ego Jenkinsa, zatytułowany Gdyby ulica Bill mogła mówić, czyli film, który mógłby mieć więcej, mógłby mieć więcej tych nominacji, zasługuje na nie, ale przyjrzymy się powodom, dlaczego tak nie jest i czy w tych trzech, które są, ma jakieś większe szanse. Ja nazywam się Józef Poznar, audycję realizuje Krystian Kubik, a my zaczynamy... Fotografii, c'est la vérité. Et le cinéma 24 fois la vérité par seconde. Będę mówił o polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę. A myślę zawsze po polsku. It's very hard. Very hard to, make a movie, period. to make a good movie is really a question of luck, I would say. Coś obejrzanego? Film po polskie, polskiego tłumaczenia, gdy Ulica Bill umiała mówić, miałem z tym na początku problem, bo można to na, na przykład tłumaczyć na wiele różnych sposobów, ale film, który gdy na samym początku oni my mogliśmy usłyszeć, to wydawało się, że to jest pewny kandydat do Oscara, dlatego że za jego produkcję, za scenariusz oraz za reżyserię odpowiedzialny jest Barry Jenkins i jest to postać absolutnie zjawiskowa, fenomen, jeśli chodzi o e, kino amerykańskie, dlatego i też tym bardziej kino oscarowe, bo mówimy o człowieku, który szturmem podbił Hollywood, który szturmem e, podbił przede wszystkim Oscary swoim poprzednim filmem zatytułowanym Moonlight produkcja, niezależna, film indie z budżetem sięgającym od miliona do 4 milionów dolarów, co jak na standardy hollywoodzkie, I to są śmieszne pieniądze, przecież za tyle to nie można nawet dwóch scen nakręcić, a on to zrobił i pokonał wielki, wręcz przehypowany, wymaksowany do, do granic możliwości La La Land. i to zrobił. I teraz powraca ze swoim kolejnym filmem, chociaż gdybyśmy patrzyli na kolejność ich pisania, to był to jeden z tych pierwszych filmów, który on sam napisał. Napisał scenariusz w 2013 roku, ale nie sprzedał się zbyt dobrze, bo mówimy o scenariuszu na podstawie powieści Jamesa Baldwina o tym samym tytule. A sam James Baldwin to także jest dość istotna postać, jeśli chodzi o świat filmowy, bo przypominam sobie dokument sprzed bodajże trzech lat albo dwóch lat. Nie jestem Twoim Murzynem. Wspaniały film, który był właśnie na podstawie notatek manuskryptu sporządzonego przez Baldwina o historii Afroamerykanów w Stanach Zjednoczonych. I twórca. Absolutnie zjawiskowe. Jeżeli natraficie gdzieś na jakąś powieść albo e, dramat Baldwina, to polecam po to sięgnąć, bo zawsze są to historie raz. Zaangażowane społecznie, dwa. Zawsze z jakimś takim twistem, czymś, czego byśmy się nie spodziewali. Nie są to oczywiste historie. I w przypadku filmu, a w zasadzie historii, gdyby ulica Bill umiała mówić, jest zupełnie to samo, dlatego że e, wydawać by się mogło, że jest to typowy film miłosny. Tak zresztą jest reklamowany, że. Jest to romantyczny film, no nawet nie melodramat, ale film bez wątpienia mówiący o miłości. Miłości w bardzo trudnych czasach. W jakich czasach? To wymaga jeszcze chwilę do dopracowania, o tym sobie powiemy dokładnie za chwilę, ale jest to film znowu. Jenkins, zamiast wziąć prostą historię i ją nakręcić od A do Z, czego można by się spodziewać, nadaje temu taki indywidualny spin, dowodząc, że jest w stanie nakręcić wszystko. Ale niestety film, film If Bill Street Could Talk nie powtórzy tego sukcesu Moonlight, bo Moonlight 8 nominacji z tym zwycięstwo w tej najważniejszej natomiast tutaj mówimy tylko o trzech nominacjach, między innymi za najlepszy scenariusz adaptowany, najlepszą muzykę i dla najlepszej aktorki drugoplanowej, czyli Regina King i Wydaje mi się, i to będzie bardzo odważna teza, ale postaram się ją obronić przez tę najbliższą godzinę. Że we wszystkich tych trzech kategoriach ma zdecydowanie największe szanse, żeby wygrać. Bo mówimy o filmie zjawiskowym, o filmie, który nie nadaje się też na Oscary. Nie nadaje się na Oscary, dlatego że jest przykry. Co to znaczy? O tym za moment. Coś obejrzanego. Na samym początku wspomniałem, że to nie jest film typowo Oscarowy. Nie moglibyśmy filmowi, gdyby Ulica Bill mogła mówić, zarzucić tego, że jest typowym Oscar baitem, czyli filmem obliczonym, wy wykalkulowanym na to, aby otrzymać statuetki Amerykańskiej Akademii Filmowej, dlatego że przede wszystkim nie jest to film. Dobry, optymistyczny, ciepły, pozytywny. Tylko jest to film, który nas przytłacza tematyką, która jest tam poruszona. Nie przytłacza w sposób zły. Przytłacza pokazując realia, które są naprawdę przerażające, które potrafią dać nieźle w kość. Green Book, czyli jeden z nominowanych w kategorii dla najlepszego filmu właśnie, jest filmem bardzo ciepłym, bardzo optymistycznym. Człowiek wychodzi z niego, z kina, bardzo radosny, szczęśliwy, że taka fajna, ciepła historia. Natomiast po wyjściu z najnowszego filmu Barry'ego Jenkinsa raczej wpadamy w humor bardzo mocno refleksyjny. Zastanawiamy się nad tym, czemu tam było tak źle, czemu my jako ludzkość jesteśmy naprawdę tak straszni. Wynika to z tego, że film jest tak skalkulowany, bo mówimy o filmie, który porusza historię miłosną w sposób bardzo tragiczny, bo mamy historię Tisze i Foniego, czyli dwóch kochanków, którzy w, na, w nowojorskim brąk się poznają, zasadniczo znają się już od swoich najmłodszych lat, nawiązują ze sobą romans, planują swoje przyszłe życie, niestety ich plany krzyżuje, krzyżują fałszywe oskarżenia w stronę Foniego, jakoby miał e, zgwałcić e, kobietę w e, miejscu zupełnie niemożliwym do tego zrobienia. Przy, od samego początku wiemy, że to jest niemożliwe, jednak e, zarówno prokuratura, jak i policja próbują te zbrodnie mu, no, na niego to zwalić i widzimy desperacką walkę Tish i jej rodziny, żeby w jakiś sposób go z tego wyciągnąć. I ten film nie oszczędza nam właśnie takich panczów emocjonalnych i jest tak skonstruowany, że mamy bardzo dużo momentów, które wymagają od nas wysiłku emocjonalnego, które są przejmujące, które są wzruszające i jest to przeplatane momentami właśnie retrospektywnymi, tego jak oni się poznają, jak, jak oni się w sobie zakochali. Które są bardzo nostalgiczne i to nam daje taką dość paraboliczną strukturę tego filmu, takie tempo, które wyciska jak najwięcej. Można faktycznie wyjść z tego filmu zmęczonym pod wpływem emocji i ja bym to traktował jako ogromny pozytyw. Natomiast na Oskarach raczej takie filmy nie mają zbyt dobrego wzięcia. Nawet jeżeli mamy historie tragiczne i to tragiczne w tym stylu antycznym, że zaczyna się dobrze, a kończy się źle, no to jednak są to filmy o wiele lżejsze. Przykładem takim na pewno będzie z 2013 roku, który no, najwyższą statuetkę zdobył i właśnie reprezentuje to, że mamy tam część humorystyczną. Tutaj humoru raczej nie uświadczymy. Uświadczymy typowy, ciężki dramat, który pokazuje mimo wszystko przepiękną historię, bo Barry Jenkins raz doskonale rozumie prozę Jamesa Baldwina, to jest jego ulubiony autor, jego ulubiony pisarz, i bardzo długo nosił się też z pomysłem na przerobienie jego powieści na. Film A2. Dois... Umie faktycznie korzystać ze wszystkich narzędzi, które posiada, jako raz scenarzysta, a dwa reżyser, żeby stworzyć coś przepięknego. Słowem jeszcze o samym tytule, bo to jest taki problem, który w sumie posiadam gdzieś przy, przy filmach typowo Oscarowych w tym roku, że te tytuły trochę się nie odnoszą do treści filmu. Tak się przynajmniej wydaje, no bo może słyszałem już argumenty, ej, czemu Roma się nie dzieje w Rzymie? No okej, okay, to akurat nie jest dobry przykład, ale Bohemian Rhapsody, które w żadnym swoim momencie nie puszcza tego utworu, który dał. 例えばテトウ W całości, no to trochę niezrozumiałe. Czy też Green Book, który opowiada o przyjaźni, a nie o tym konkretnym Green Booku, o tym poradniku dla osób czarnoskórych do poruszania się po Stanach Zjednoczonych, co jest trochę ciekawszą w ogóle historią, niż ta przyjaźń przedstawiona w tym filmie. Tutaj tytuł wzięty żywcem z powieści Jamesa Baldwina i odnosi się do całej kultury afroamerykańskiej. Jest na samym wstępie filmu mamy napisy, które nam tłumaczą, że praktycznie każda osoba czarnoskóra urodziła się na ulicy Bill. Która znajduje się w Memphis, chociaż Baldwin to opisywał, że bardziej znajduje się gdzieś na Harlemie. I to jest ulica taka, jakich wiele w Stanach Zjednoczonych, na której dzieją się rzeczy złe, ale mimo wszystko duch rodziny, duch przyjaźni, duch wspólnoty. Tej wspólnoty czarnoskórej potrafi przezwyciężać wszystkie najgorsze przeciwności losu. I jest to film bardzo mocno zaangażowany społecznie, i co do tego nie ma absolutnie żadnych, żadnych wątpliwości. Możemy sobie zadać z kolei pytanie, czy. Te filmy mają jeszcze taki przekaz, jak miały parę lat temu. Czy nie pojawiło się jakieś znużenie tą tematyką? No bo e, chociażby 12 Years A Slave, czyli ten film typowo e, zobligowany na te ruchy Oscar So White, na w jakiś sposób nadanie osobom czarnoskórym tej właśnie renomy, jaką powinny mieć, tego uznania w kinie amerykańskim, na jakie zasługują. Czy też ten Moonlight, też Berego Jenkinsa, który był. Raz, pierwszym filmem o tematyce LGBT, który otrzymał tę statuetkę, dwa, pierwszym filmem z całkowicie czarną skórą obsadą, który otrzymał nagrodę dla najlepszego filmu. Czy ten temat już trochę nie trąci myszką? Albo inaczej, co musi posiadać taki film, żeby zyskał uznanie? No, wydaje mi się, że tutaj moglibyśmy wejść na tematykę patosu. I jeśli chodzi o patos i zaangażowanie społeczne, to doskonałym kontrapunktem dla yy, ulic Bill jest film Spike Lee w tym roku: Czarne Bractwo Black. Klansmen, film pozbawiony tego patosu. Zestawimy sobie te dwa filmy, i o tym, jak mówić o tematyce zaangażowanej społecznie w filmach, powiemy sobie za moment. film, żeby otrzymał statuetkę dla najlepszego filmu, powinien być społecznie zaangażowany. Z taką tezą wyszedłem i sprawdziłem to na przykładzie ostatnich 10 lat, no na, przyk na przykładzie ostatniej dekady i mamy takie okresy falowe, bo z jednej strony mamy te momenty, gdy kino faktycznie e, potrzebuje trochę moralizatorki, trochę przypominania nam, że świat jest okrutnym miejscem i to do nas, od nas zależy, żeby coś z tym zrobić, a czasami pojawiają się perełki lżejsze, no bo jakbyśmy na to spojrzeli, jak zostać królem i artysta, czyli 2011-2012. Filmy dość lekkie, ale później Operacja Argo w 2013 i Zniewolony, czyli 12 Years of Slave zdecydowanie bardzo poważna tematyka. Później mamy moment tego właśnie prze, przebicia jakiejś delikatnej nutki e, trochę satyrą, trochę ambicją Inyaritu, czyli Birdman, rok 2016, a później dwa filmy z końcówką Light, bardzo mocno zaangażowane społecznie, czyli najpierw Historia Pedofilii w Kościele Katolickim i Spotlight, a później Moon light czyli film LGBT film z całą obsadą czarnoskórą filmy naprawdę Pierwszy film w ogóle, film indie, który otrzymał tę statuetkę, jak najbardziej kino zaangażowane. No i w zeszłym roku, kształt wody. Film pół na pół, tak jakby powiedzieć, no bo można się tam doszukać wielu różnych metafor, ale to jest po prostu Gielmo del Toro robiący dziwne rzeczy na ekranie i to się sprawdza, więc wszelkie znaki na niebie i ziemi wskazywałyby nam, że teraz jest czas na to, żeby coś zaangażowanego się pojawiło. Problem jednak jest trochę w innej sytuacji, dlatego że. Trochę nam się te głosy jakieś rozbijają, bo jakby nie patrzeć filmów mocno zaangażowanych społecznie na Oscarach w tej najważniejszej kategorii, mimo że i w Bill Street Good Talk nie ma, no to mamy trzy, bo będzie to zarówno Czarna Pantera, Czarne Bractwo i Green Book. I który z tych filmów najlepiej do tej tematyki podchodzi? Zdania będą oczywiście podzielone, zdania ile osób tyle zdań, i wydaje mi się, że jednak najlepszą drogę, taką, która powinna w jakiś sposób wyznaczać nowe trendy, obrał Spike Lee. Spike Lee, który z jednej strony nie zmienia swojej konwencji, którą obrał ponad 30 lat temu, i w każdym z jego filmów można znaleźć te, to samo spojrzenie, to samo spojrzenie na amerykańskie społeczeństwo, to jednak czarne braterstwo, jest filmem jak najbardziej zaangażowanym społecznie, ale nie robi tego w sposób tendencyjny, nie robi tego w sposób patetyczny, tylko pokazuje wprost sytuację, nawet jeżeli jest to dramatyczna, tragiczna sytuacja, to znajduje w niej jakiś humor, jakiś element na przełamanie. Pokazuje nam historię od A do Z, a później mówi, wiecie co, to się działo 40 lat temu, ale... Stany Zjednoczone w żaden sposób się nie zmieniły i pokazuje to bardzo dobitnie, bardzo dosadnie, nawet krusząc się po ujęcia dokumentalne. I to jest konwencja mówienia o kinie zaangażowanym w sposób inny niż do tej pory. W sposób, który pokazuje nam coś nowego, który faktycznie może nakłonić kogoś do zagłosowania na ten film, bo gdy otrzymujemy tę samą historię albo historię z tego samego typu, to po pewnym czasie stajemy się na nią odpornieni. To już nie robi na nas takiego wrażenia, bo my już wiemy, że tamte czasy były okropne, że tamte czasy były straszne. Natomiast gdyby Ulica Bill mogła mówić nie sięga po to, chociaż to dalej jest film dość oryginalny, bo Barry Jenkins doskonale wykorzystuje swoich bohaterów, którzy odchodzą poniekąd od tych archetypów, stereotypów, których byśmy oczekiwali, co nie zmienia faktu, że momentami wpada w jakąś tendencję w retorykę, która no dobrze by się sprawdziła na jakimś montażu do Oscarów właśnie, żeby pokazać, że jest to film bardzo poważny i zaangażowany społecznie. Emocje, które są w tym filmie zawarte, są absolutnie fenomenalne. I też obraz. O obrazie, który tu jest, trzeba powiedzieć sporo, bo Barry Jenkins jest bardzo wizualnym twórcą. I tak jak Moonlight był bardzo mocno zorientowany na, zorientowany na niebieską paletę kolorystyczną, wiele tam było światła niebieskiego i to wyglądało absolutnie rewelacyjnie, jak jakaś jawa ze snu. Tak tutaj mamy bardzo dużo żółci, mamy bardzo dużo brązów, mamy bardzo dużo nawet delikatnej butelkowej zieleni. I tak jak mówiłem, i trudno jest przypisać, w którym momencie czasu dzieje się ten film, bo nie ma tam bardzo oczywistych wskazań w stylu, och, nie mogę uwierzyć, że Richard Nixon jest prezydentem albo coś tam, coś takiego. Nie, ten film jest nakręcony tak, jakbyśmy oczekiwali od filmu nakręconego w 2019 roku w, we współczesnym stylu. Po ubiorze można gdzieś dojść, że to są lata 60., może 70., ale nie ma takiego charakterystycznego filmu, nie ma takiego odczucia, jak często twórcy filmowi się kuszą na to, żeby jeszcze bardziej podkreślić, że to są dawne czasy, że to jest retro. Nic takiego nie ma. I to jest dobre, dlatego że dostajemy przez to film ponadczasowy. Dostajemy film, który pokazuje jakiś wycinek w czasie, jakiś wycinek w historii Stanów Zjednoczonych, ale możemy się łatwo odnaleźć w tej historii i możemy przez to ją odnieść do tego, że okej, okay, w dzisiejszych czasach też jest tak samo źle, tak możemy sobie zadać to pytanie. I to są dwa zupełnie różne podejścia. Zarówno to, co robi w ulicy Bill Barry Jenkins, jak i to, co robi Spike Lee w czarnym Bractwie Black Clansman. Dwa różne podejścia i jedno i drugie działa. Pytanie, które oddziałuje lepiej, które, oddzia które będzie miało jakieś większe szanse na Oscarach, zobaczymy. To o tym przekonamy się już jutro, bo. Od tego są Oscary. Możemy też oczekiwać, że żaden z tych filmów, które wymieniłem wcześniej, nie będzie tym największym zwycięzcą, ale co konkretnie może wygrać, temu przyjrzymy się za chwilę. Coś obejrzanego. Jeden dzień, 8 godzin i 14 minut. Tyle pozostało do rozpoczęcia 91. gali rozdania Oscarów, a przy okazji jest 14 minut do godziny 18. My w audycji coś obejrzanego na Antenie Akademickiego Radia Luz, będziemy się przyglądać tym Oscarowym szansom, bo wydawać by się mogło, że ten temat już jest całkowicie wyczerpany, ale co jest moim zdaniem najbardziej fascynujące w Oscarach, to to, jak te poglądy i ci najbardziej prawdopodobni do zwycięstwa mogą się zmieniać. Od czasu ogłoszenia nominacji, bo wiele czynników trzeba tutaj wziąć pod uwagę. Przede wszystkim te pozostałe nagrody, które gdzieś się pojawiają w tych konkretnych wyścigach. Aczkolwiek nikt nie twierdzi, że Oscary to jest podsumowanie tych innych nagród. Ale trzeba zdać sobie sprawę, że ci, którzy głosują, nie mają jakiegoś wielkiego obowiązku oglądania wszystkich filmów i czasami też inspirują się innymi nagrodami. No bo dlaczego by nie? To jest rzecz jak najbardziej ludzka, chociaż może i niesprawiedliwa. Zła wiadomość, ale też poniekąd nie taka zła jak była na początku. Dla Polaków i dla fanów zimnej wojny, Wojny Pawła Pawlikowskiego, bo mamy szanse. Mamy co najmniej matematyczne, ale też bardzo realne szanse. Może nie w kategorii dla najlepszego filmu nieanglojęzycznego, bo wydawać by się mogło, że te kategorie Roma jak najbardziej zabetonowała, bo bardzo rzadko się zdarza, żeby film był nominowany w tej kategorii i do najlepszego filmu i nie wygrywał tego, bo tutaj Roma może zgarnąć wszystko, aczkolwiek, jak zawsze będę przywoływał sytuację z właśnie rozdania nagród krytyków nowojorskich, filmowych, kiedy to Roma zostanie najlepszym filmem. Filmem, a Zimna Wojna, najlepszym filmem nieanglojęzycznym. W kategorii reżyserskiej także raczej nie ma na to szans, bo jest zbyt duża konkurencja, naprawdę. Zarówno Jorgos Lantimos wzniósł się na swoje wyżyny, tak samo Alfonso Cuaron zrobił coś absolutnie niepowtarzalnego. Nawet Adam McKay i po raz pierwszy Spike Lee, który mógłby dostać tę nagrodę za zasługi wcześniejsze, ale prawdopodobnie nie dostanie. To jest, bardzo, to jest chyba największa konkurencyjność we wszystkich kategoriach, to właśnie najlepsza reżyseria. Ale pozostają nam zdjęcia, i Łukasz Żal w tej Kategorii nominowany, po raz drugi nominowany do Oscara, i o dziwo ma dość duże szanse. Znowu, jakby się wydawało, bo tutaj Roma mogłaby e, jak najwięcej zgarnąć, ale może nie do końca, no bo jest taki problem. Operatorzy filmowi są może nie zawistni, ale troszkę bywają zazdrośni, gdy ktoś powie, że ich praca jest tak nie do końca potrzebna. I gdy reżyser sam staje za kamerą i nie potrzebuje specjalnej osoby, żeby mu tę kamerę trzymała i robiła ujęcia, to może być takie trochę poczucie, hej, jesteśmy niedoceniani. A jak wiadomo, w kategorii za zdjęcia głosują właśnie operatorzy filmowi i mogą się obrazić na Alfonso Cuarona, który ma szansę uczynić, no, wpisać się złotymi zgłoskami na karty historii i stać się tym pierwszym reżyserem, który e, otrzymałby nagrodę za zdjęcie do swojego własnego filmu. Takich reżyserów było już sporo. Steven Soderbergh jest przede wszystkim znany z tego, że sam kręci swoje filmy. Robert Rodriguez, Nicolas Roeg, czy nawet ostatnio Paul Thomas Anderson i jego widmo, którą nakręcił sobie sam. Be nie bez przyczyny, tutaj byłoby to historyczne wydarzenie, a Łukasz żal na jego korzyść działa przede wszystkim to, że wygrał tę najważniejszą praktycznie y, operatorską nagrodę Stowarzyszenia Amerykańskich Operatorów Filmowych, więc trzymamy za niego kciuki, bo zasługuje na to, jak mało kto. A w pozostałych kategoriach, no, wydawać by się mogło, że to się będzie rozstrzygało pomiędzy tymi dwoma największymi faworytami, które po 10 nominacji mają, czyli faworyta i Roma, aczkolwiek y, musimy wziąć pod uwagę, głosowanie z tak zwanego drugiego miejsca, czyli głosowanie na film, który nie jest tam może najlepszy, ale dajemy mu drugą pozycję, bo przypominamy, w kategorii dla najlepszego filmu głos uszeregowuje się te filmy od pierwszego do ósmego i... No, To się później zlicza w sposób bardzo specyficzny, i bardzo się często zdarza, że filmy wygrywają z drugiego miejsca, bo nikt ich nie daje na samym szczycie listy, bo nie są aż tak wybitne, ale nie są tak złe, żeby je dać na samym końcu, więc y, trochę się tak to dzieje. I Green Book, y, wśród Bookmacherów, ma zdecydowanie najlepsze szanse. Jeżeli chcielibyście się w to bawić, to jest to dość dobry, ale dalej ryzykowny typ. Mówiłem, że gdyby ulice Bill potrafiły mówić, mogły mówić. E, ma trzy nominacje i to jest dobra wiadomość, bo ma szansę na 100% całej frekwencji. Bo jak spojrzymy na kategorię dla najlepszej aktorki drugoplanowej, tutaj konkurencja jest dość spora, ale nie tak bardzo spora, bo najbardziej mogłyby zagrozić dwie aktorki z faworyty Emma Stone i Rachel Weiss. Ale te głosy się gdzieś rozbiją pomiędzy nie, bo trudno jest jednoznacznie wskazać, która była lepsza. Czym Maston czy Rachel Weiss to są bardzo, to są niuanse i detale i też jakieś indywidualne preferencje, więc nawet jeżeli ktoś uważa, że najlepsze aktorstwo było w faworycie, no to musi wybierać, a raczej nie będzie tego, że wszyscy się zmawiają, ej, głosujemy na Rachel Weiss. Raczej tak nie będzie. Mamy także nominacje dla Romy, ale aktorzy, którzy nie mówią w języku angielskim. Są trochę na straconej pozycji, a szkoda, bo aktorstwo w Romie było znowu na najwyższym poziomie, trochę naturszczykowe, i to też może trochę ukłuć akademię, bo oni lubią tych aktorów, którzy gdzieś tam przez 40 lat się szkolili w tym fachu. Mamy oczywiście Amy Adams za film Vice. No ale Amy Adams też ma jakiegoś takiego wyjątkowego pecha. Może to jeszcze nie jest jej rok, ale kto wie, bo to już, oj, już nie zliczę ile tych nominacji ona ma. No i Regina King. I to jest aktorka, która ma szansę odczarować swoją dotychczasową karierę, bo po niej byśmy się nie spodziewali takich rzeczy, jeżeli spojrzymy na jej filmografię i to jest jej poważna rola i radzi sobie w niej świetnie, zasługuje na to, żeby dostać tutaj Oscara, bo Akademia lubi, gdy ktoś zaczyna udramatyzowywać swoją karierę. Mamy także scenariusz adaptowany, to jest w ogóle abstrakcyjna kategoria, jak spojrzymy na te filmy, które tam są, bo jest ten film Netflixowy złożony z niedokończonych scenariuszy w braci Cohen, mamy Can You Ever Forgive Me, czyli biografię Lee Izraela. I mamy także Narodziny Gwiazdy. Nie wiedzieć z jakiej przyczyny. Chyba dość kurtuazyjnej, żeby Bradley Cooper nie czuł się rozczarowany tym, że nie ma nagrody za reżyserię. I to też jest faktycznie dobra adaptacja. To jest świetna adaptacja powieści. I nie czuję się tego, że to było na podstawie powieści. To jest chyba największy wyróżnik dobrej adaptacji. No i ostatnia kategoria, w której ulice Bill są nominowane. I tutaj to Amerykanie mówią na to: No-brainer, czyli kategoria dla najlepszej muzyki. I jeżeli spojrzymy na to, jakie mamy w ogóle nominacje w, ty, w, tej, w tej kategorii, mamy wiele filmów, z których ja w ogóle muzyki nie pamiętam. Mamy do tego Wyspę Psów, która była w marcu, i ludzie pozapominali, że ten film w ogóle się mieści w tych ramach. Ale Alexandre Desplat zrobił coś rewelacyjnego i mógłby na to zasługiwać. Ale ulice Bill robią to jeszcze lepiej. I muzyka z tego filmu jest. Rewelacyjna, jest fantastyczna i na długo, na długo zapada w pamięć to raz. Doskonale podsumowuje cały film, i wierzę, że za jakieś 10-15 lat będzie gdzieś tam krążyć na jakichś montażach, które mają w, pokazywać coś emocjonalnego, bo jest naprawdę świetna, i na dowód tego teraz Nicolas Britel w utworze Eros, który jest praktycznie najpiękniejszym utworem z tego filmu. Zachwycająca ścieżka dźwiękowa Nicolasa Britla do filmu Gdyby Ulica Bill umiała mówić. Zasługuje na Oscara jak chyba nikt inny w tej kategorii. To jest taka muzyka w starym stylu. Wystarczy wziąć jeden motyw przewodni i odpowiednio go dopasowywać do danej sytuacji, i to działa. Działa naprawdę rewelacyjnie. Cały czas mam ciary, gdy słyszę tę muzykę. Gdyby Ulica Bill umiała mówić od wczoraj w polskich kinach, trzy nominacje do Oscara, bardzo duże szanse na trzy zwycięstwa, ale czy tak jest naprawdę, przekonamy się o tym już jutro, za niecały dzień, bo my w Radio Luz w nocy z niedzieli na poniedziałek zaczynamy naszą relację oskarową więc na pewno o tych filmach będziemy mówić, na pewno tej muzyki sobie posłuchamy i na pewno będzie fajnie, no bo przecież Oscary to jest święto kina, a nawet gdy tak nie jest, to my to udowodnimy, będziemy to udowadniać przez pięć, a może i sześć godzin, zobaczymy, mam nadzieję, że będziecie wtedy z nami. My powoli się żegnamy, audycję realizował Krystian Kubik, ja nazywam się Józef Poznar i na sam koniec zostawiam was z jeszcze jednym utworem, Nikolausa Britla, żeby pokazać, że ten film jest trochę ma coś, ma minimalnie trochę ze stylu noir. I niech to będzie najlepsza zapowiedź. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Coś obejrzanego.